Grupa na Facebooku, Anonim pyta. W skrócie, nie wie, jak schudnąć, kalkulatory kalorii liczą mu za każdym razem inaczej, ma 107 kg, a chce mieć 60, no i ma zero aktywności fizycznej i nie wie, ile kalorii ma jeść. Jeśli chodzi o te kalkulatory kalorii, każdy z nich będzie miał inny zaprogramowany wzór, więc te wartości będą się różnić. Niektóre mają inne wskaźniki aktywności i to sprawia, że ten wzór wygląda troszeczkę inaczej i wypluwa ci inny wynik. Więc mam dwa sposoby na to, żebyś te zapotrzebowanie obliczył. Wybierasz dowolne trzy kalkulatory, wyliczasz średnią z tych wyników i się tej kaloryki trzymasz. Druga rzecz, jak wejdziesz w link w opisie mojego profilu, tam będzie darmowy kurs do odebrania Pozbądź się brzucha bez wyrzeczeń i tam pokazuję, jak obliczyć takie zapotrzebowanie oraz makroskładniki na redukcję. Patrząc dalej, że ta osoba ma zero aktywności, a chce się odchudzać, no to słuchajcie, mamy trzy dźwignie do odchudzania. Mamy ilość jedzonych kalorii, ilość spalanych kalorii i łączenie tego i tego. Jeśli osoba mało się rusza, no to będzie musiała jeść bardzo mało, żeby się odchudzać. Co będzie się wiązało z tym, że to będzie po prostu trudne i bardzo męczące. Więc jeśli jest czas na aktywność, to pompujmy to. I nie musi to być zarzynanie się na rowerze, bieganie, tylko to nawet będzie wrzucenie spacerów codziennie. Zaczynasz od 20 minut codziennie i zwiększasz na przykład aż do godziny dziennie. Potem możesz dorzucać sobie bardziej intensywne aktywności właśnie w formie cardio, na przykład jeszcze bardziej intensywne spacery, albo wsiadasz na rower i mocniej pedałujesz i szybciej. Jeśli masz bieżnię, rowerek czy orbitrek, to tam wchodzisz, zapierdzielasz szybciej i starasz się trzymać tętno między 120 a 140, bo ta aktywność zwiększy twoje zapotrzebowanie i tym samym będziesz mógł jeść więcej i chudnąć, jak i również będziesz mieć inne benefity związane z ruchem, na przykład potencjalnie mniejsze ryzyko chorób układu krążenia, a raczej zdrowie jest ważne, przynajmniej dla mnie. Więc jeśli będziesz porównywać wyniki z różnych kalkulatorów, normalne, że będą inne wyniki, wyciągnij średnią lub odbierz mój darmowy kurs i rusz dupę w formie spaceru.